Jeden głosów za, kto jest przeciw? Nie widzę.
Panie prezydencie, odnośnie Kongresu Regionów i Karty Świdnickiej, jeżeli będzie taka możliwość, będzie pan startował do Senatu?
Nie.
Dlaczego?
Bardzo krótka odpowiedź. Zawsze podkreślam, i to się na razie nie zmieniło, to znaczy nigdy się nie zarzekałem, że, że, że nie będę startował kiedykolwiek do parlamentu, do Senatu. Natomiast zawsze podkreślam, że rzeczywiście ilość rzeczy, które trzeba jeszcze zrobić w naszym mieście, jest tak duża, że wyzwań lokalnych nie brakuje. Jest wiele rzeczy do poprawy, do zrobienia. Mam nadzieję, że ja będę partnerem pracującym tutaj dla posłów, senatorów, którzy podejmą z nową kadencją tą misję.
A skąd taki pomysł na akurat pierwszy postulat Karty Świdnickiej, aby można było łączyć mandat samorządowy z mandatem senatorskim?
Znaczy oczywiście to jest projekt karty przede wszystkim, bo to nie jest dokument, który jest przyjęty. Być może, że on uzyska w czasie kongresu i po kongresie zupełnie inny kształt. Reforma administracyjna troszeczkę stanęła w miejscu, że brakuje dalszych kroków decentralizacji, brakuje takiego tworzenia prawa, które zwiększałoby możliwości, zwiększało obywatelskość w Polsce. No i oczywiście brakuje rozwiązań, które dawałyby szansę również i przejrzystość, jeśli chodzi o perspektywę finansową na wiele lat do przodu. Ta dyskusja o finansach w ostatnim czasie jest szczególnie drażliwą, wrażliwą. No i przekonanie, że w tej chwili nie ma takiej reprezentacji, czyli jest kłopot, żeby postulaty różnych zrzeszeń samorządowców, czy Związku Miast Polskich, Związku Powiatów, czy, czy tego typu organizacji przebijały się skutecznie, no to pomysł i pytanie otwarte, czy dawna idea, bo to nie jest przecież nowa, żeby Senat pełnił taką funkcję takiego skutecznego reprezentowania głosu samorządów, czyli głosu tych wszystkich, którzy lokalnie działają. Być może, że to byłoby takie rozwiązanie skuteczne, ale to jest jedna z koncepcji, natomiast na pewno poszukiwania są ważne, żeby znaleźć mechanizm skutecznego przekładania tego głosu oddolnego na to, co się dzieje w kraju.
Dziękujemy bardzo.